Dzień dobry, zapraszam na kolejny odcinek cyklu Uczymy się razem. Geografia do klasy szóstej. Temat: wzajemne relacje Polski i jej sąsiadów. Sąsiedzkie relacje warto o nie dbać. Obecnie po rozpadzie Związku Radzieckiego Polska graniczy z siedmioma państwami. Mimo trudnych historycznych doświadczeń relacje z nimi są dość dobre. Wzdłuż polskich granic powstało szesnaście euroregionów, w których współpracują ze sobą władze obszarów przygranicznych Polski i krajów sąsiednich. Polska ściśle współpracuje także z sąsiednimi krajami należącymi do Unii Europejskiej, NATO i Grupy Wyszehradzkiej. Los każdego państwa w dużej mierze zależy od jego relacji z sąsiadującymi państwami. Niestety przez kilka stuleci stosunki z dwoma europejskimi mocarstwami, Rosją i Niemcami, wcześniej Prusami, nie układały się najlepiej. Dzieje naszego kraju naznaczone są wojnami i aktami zajmowania terytorium Polski, zawłaszczania ich przez rozrastające się terytorialnie państwa sąsiedzkie o imperialnych zakusach. W dzisiejszych czasach, podobnie jak w ubiegłych stuleciach, aby zapewnić bezpieczeństwo i rozwój gospodarczy, należy dążyć do zgodnego współistnienia. Jednak nie zawsze jest to zadanie łatwe, czasami interesy sąsiadujących ze sobą krajów bywają sprzeczne. Co więcej, kością niezgody pozostają problemy z przeszłości. To, co dla jednych państw stanowiło porażkę, dla innych mogło oznaczać zwycięstwo i własną ekspansję. Dzisiaj najważniejsze jest, aby z historii wyciągać wnioski i wspólnie działać na rzecz lepszej, pokojowej przyszłości. U góry zdjęcie przedstawiające mur berliński wraz z bramą brandenburską. Relacje Polski z Niemcami. Po drugiej wojnie światowej stosunki polsko-niemieckie aż do zjednoczenia Niemiec w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku opierały się na układach i porozumieniach Polski z dwoma państwami niemieckimi. Dzisiaj, poza wspólną i trudną historią, Polskę i Niemcy łączą wspólne interesy gospodarcze. Członkostwo w Unii Europejskiej i traktat o zniesieniu kontroli granicznych ułatwiają wymianę handlową i przemieszczanie się osób. Niemieckie firmy prowadzą szeroko zakrojone interesy w Polsce, działają sieci sklepów, banki, zakłady przemysłowe. Z drugiej strony otwarty został rynek pracy dla obywateli Polski. Na terenie Niemiec powstają i funkcjonują również polskie firmy, a te działające w naszym kraju zakładają swoje oddziały. Warto zaznaczyć, że Niemcy realizują swoje cele polityczne i gospodarcze, które tylko częściowo pokrywają się z interesami Polski. Punktem spornym obecnie jest znany na arenie międzynarodowej konflikt dotyczący budowy rurociągu Nord Stream dwa między Rosją a Niemcami. W celu zacieśnienia stosunków Polski i Niemiec powstało wiele fundacji i instytucji, na przykład Fundacja Współpracy Polsko-Niemieckiej czy Polsko-Niemiecka Współpraca Młodzieży. Druga z nich zmierza do lepszego poznania młodych ludzi po obu stronach granicy polsko-niemieckiej. Często współpraca ta przejawia się w bliskich kontaktach na polu edukacji.
Wymiany międzyszkolne i udział w programach wspólnotowych, takich jak Erasmus, wpływają na polską edukację i kształtują ją w bardziej nowoczesny sposób. U góry zdjęcie kanclerz Helmut Kohl w Krzyżowej, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty rok. Relacje Polski z Rosją. Stosunki polsko-rosyjskie są w ostatnich latach jednym z największych problemów i wyzwań stojących przed obu narodami. Zatargi historyczne i długa lista krzywd stanowią istotne przeszkody, podobnie jak obecny stosunek władz Rosji do Polski. W początkach istnienia powojennej, niezależnej Rzeczpospolitej kłodą na linii Polska-Rosja było rozliczenie ze zbrodni popełnionych w czasie drugiej wojny światowej. Chodzi tu przede wszystkim o wymordowanie polskich oficerów w Katyniu, którym Rosja systematycznie zaprzeczała i nie chciała uznać wydarzeń mających tam miejsce za ludobójstwo. Chociaż oficjalne stosunki Polska-Rosja zostały nawiązane jeszcze w czasie Z S R R, to za przełom można uznać wizytę ministra spraw zagranicznych R P Krzysztofa Skubiszewskiego w Moskwie. Spotkanie miało miejsce dziesiątego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, a jego rezultatem było podpisanie deklaracji o przyjaźni i dobrosąsiedzkiej współpracy między Rzeczpospolitą Polską a Rosyjską Federacyjną Socjalistyczną Republiką Radziecką. W mijającej dekadzie polityka prowadzona przez Rosję budzi sprzeciw wielu krajów Unii Europejskiej i NATO. Szczególnie trudny jest do zaakceptowania stosunek Federacji Rosyjskiej do Ukrainy. Rosja dopuściła się zmiany przebiegu granic państwowych poprzez włączenie do swojego terytorium ukraińskiego Krymu. Unia Europejska i Stany Zjednoczone nałożyły sankcje polityczne i gospodarcze. Są to działania mające przynieść straty rosyjskim firmom i politykom, a w efekcie wymusić zmiany ich podejścia do spraw Ukrainy. U góry zdjęcie Marsz Pokoju w Moskwie z piętnastego marca dwa tysiące czternastego roku, wyrażający dezaprobatę dla działań władz rosyjskich na Ukrainie. Rosję podejrzewa się również o nielegalne próby wpływania na funkcjonowanie innych państw, na przykład poprzez rozpowszechnianie nieprawdziwych informacji w mediach społecznościowych, a także zakłócania działania ważnych instytucji. Stosunki polsko-rosyjskie są dodatkowo naznaczone uzależnieniem Polski od surowców energetycznych, ropy naftowej i gazu ziemnego, wprowadzanych rurociągami z Rosji. Polska od lat stara się poszerzyć swoje możliwości kupowania ropy i gazu od innych dostawców. Wybudowano między innymi specjalistyczny terminal w Świnoujściu, dzięki któremu już teraz możemy przyjmować dostawy gazu ze Stanów Zjednoczonych, Kataru i innych krajów. Rosja nie jest zadowolona z takiego obrotu spraw, ponieważ traci zyski ze sprzedaży strategicznych surowców i nie ma już tak wielkiego wpływu na dyktowanie wysokich cen i zawieranie wieloletnich umów wiążących nasz kraj z dostawami tych surowców z Rosji. Polska, będąca członkiem największego paktu wojskowego na świecie, NATO, zabiega o poprawę własnego stanu zbrojenia. Zbrojenia Rosji i państw NATO rzutują również na sytuację pomiędzy obiema stronami i sprawiają, że staje się ona coraz bardziej napięta. Obok zdjęcie siedziba drugiego pod względem wielkości rosyjskiego przedsiębiorstwa naftowego w Moskwie.
Relacje Polski z Białorusią. Białoruś i Polska utrzymują co najwyżej poprawne relacje. Ustrój polityczny Białorusi nie jest oparty na podstawach demokratycznych, a państwo jest uzależnione politycznie i gospodarczo od Rosji. Prezydent ma szerokie uprawnienia, które wykorzystuje do osłabienia politycznych przeciwników. Wolność słowa jest ograniczona, wybory fałszowane, nie można otwarcie głosić swoich sprzecznych z polityką państwa poglądów. Między innymi dlatego Białorusini przez wiele lat znajdowali się w ogniu krytyki ze strony państw Europy Zachodniej. W ostatnich latach Białorusini coraz częściej szukają w Polsce lepiej płatnej pracy, a także podejmują studia na polskich uczelniach. Ponadto odżywa ruch turystyczny między oboma krajami. Jednak po pomarańczowej rewolucji w końcu dwa tysiące czwartego roku reżim Łukaszenki jeszcze bardziej zaostrzył represje wobec opozycji, mediów, a także niezależnych stowarzyszeń, w tym jednej z najliczniejszych organizacji, Związku Polaków na Białorusi. Represyjna polityka wobec mniejszości polskiej przyczyniła się do pogorszenia relacji między Polską a Białorusią. Obok zdjęcie Aleksandr Łukaszenka, prezydent Białorusi. Relacje Polski z Ukrainą. Polska była pierwszym państwem na świecie, które uznało niepodległość Ukrainy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Od tego czasu obydwa kraje utrzymują przyjazne stosunki i współdziałają ze sobą w wielu dziedzinach. Przykładem udanej współpracy była organizacja turnieju piłkarskiego Euro dwa tysiące dwanaście. Polsce zależy na uspokojeniu sytuacji politycznej na Ukrainie i rozwoju gospodarczym naszego południowo-wschodniego sąsiada. Jego integracja z Unią Europejską oznacza większe bezpieczeństwo granic państwowych i handel z krajami Unii. Między innymi z tych powodów rząd polski umiejętnie wspiera przemiany demokratyczne na Ukrainie. Z kolei tamtejsze niepokoje oraz kryzys gospodarczy skutkują coraz większą liczbą ukraińskich imigrantów w naszym kraju. Polskę i Ukrainę łączy wspólna historia. Druga wojna światowa była okresem, kiedy część społeczeństwa ukraińskiego na ówczesnym polskim obszarze państwowym stanęła po stronie okupanta niemieckiego. Obok logo Mistrzostw Europy w piłce nożnej rozgrywanych w Polsce i na Ukrainie. Po walkach między frakcjami O U N, Organizacja Ukraińskich Nacjonalistów, banderowcy przejęli i rozbudowali ukraińską powstańczą armię. Nad relacjami Ukraińców i Polaków w tym czasie zaciążyły wydarzenia rzezi wołyńskiej i czystki etnicznej w Małopolsce Wschodniej. Budowanie wspólnych relacji powinno odbywać się na fundamentach prawdy historycznej. Dla jej ustalenia potrzeba współpracy naukowców, historyków i odpowiedzialnych posunięć ze strony polityków obu państw. Relacje z Litwą, Czechami i Słowacją. Czechy, Litwa i Słowacja są wraz z Polską członkami Unii Europejskiej i bliskimi sojusznikami w NATO. Ułatwiony dzięki wspólnocie przepływ osób i towarów, a także obowiązywanie jednolitych przepisów unijnych sprawia, że stosunki pomiędzy krajami opierają się na współpracy i realizacji wspólnych przedsięwzięć. Prowadzone są działania na rzecz bezpieczeństwa, ochrony przyrody i przeciwdziałania klęskom żywiołowym. Bardzo dobrze rozwija się też turystyka. Przynosi korzyści przygranicznym regionom i pozytywnie wpływa na relacje dobrosąsiedzkie ich mieszkańców. Obok zdjęcie siedziba Instytutu Polskiego w Pradze, polskiej placówki kulturalnej w Czechach.
Dziękuję, zapraszam na następne odcinki.